Sądzę, że impreza ta nabrała już znaczenia krajowego, cieszy się dużym uznaniem zarówno w kręgach biznesowych, administracyjnych, jak i wykonawczych. Jest to forum wymiany poglądów i forum y, zderzenia się właśnie tych głównych segmentów, jakie są dalsze perspektywy rozwoju rynku budowlanego w Polsce. Warto tu być, bo oprócz tych kwestii merytorycznych nabieramy również takich soft skills, czyli możliwości nawiązania relacji biznesowych i towarzyskich z innymi uczestnikami tego rynku. Wysłuchaliśmy bardzo interesującej prezentacji na temat rozwoju rynku budowlanego, gdzie prowadzący przedstawiał perspektywy rozwoju różnych segmentów tego rynku. My się koncentrujemy oczywiście na cemencie i betonie. Po dwóch latach pewnej stagnacji na średnim poziomie, powiedzmy, że to jest średnio zadowalający poziom konsumpcji cementu i betonu na poziomie około siedemnastu do osiemnastu milionów ton rocznie, oczekujemy w tej chwili znacznego ożywienia związanego z realizacją wielkich inwestycji infrastrukturalnych, elektrowni atomowych, C P K, budownictwa mieszkaniowego i tak dalej. Jesteśmy pozytywnie nastawieni na perspektywy rozwojowe tej branży.